Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim porannym czytaniu przy kawie. Na dzisiaj, dwudziestego czwartego sierpnia, wylosowałam dla Was przecudny zestaw. Jest to karta prezentu z mojej talii Kippera Days of Old Kipper i talia, um, i karta z talii anielskiej Doreen Virtue romansu. Moi drodzy, czego możemy się spodziewać w dniu dzisiejszym? A więc karty wskazują, że dzisiejszy dzień będzie naprawdę pozytywny, dobry, fajny, który przyniesie Wam być może jakąś fajną niespodziankę, a w ogólnym znaczeniu, który po prostu da Wam powody do radości. Karta prezentu jest nazywana kartą małego szczęścia w talii Kippera. Spodziewajcie się więc małych prezentów od losu, oczywiście w sensie pozytywnym, pod różną postacią, od dobrych nowin, po komplementy, po życzenia. Niektórzy mogą otrzymać jakiś finansowy bonus lub prezent, aż po wsparcie ze strony innych. Kochani, co dzisiaj się uda? Jest to bardzo dobry dzień na spotkania z przyjaciółmi, na imprezy rodzinne, okolicznościowe, na zaręczyny, na śluby, na prywatki czy na imprezy, czy też po prostu na zabawę z dziećmi, ponieważ karta prezentu jest kartą dziecka w talii Kippera. Kochani, jeżeli kogoś zaniedbujecie, jest to sygnał od kart, że może czas, aby dziś kogoś odwiedzić, komuś poświęcić więcej uwagi. Dobrze Wam zrobi wesołość na pewno w gronie najbliższych, zabawa z dziećmi. Ponadto po prostu możecie odczuć, że jesteście dzisiaj lubiani, kochani, o czym e, mówi karta romansu. Pojawi się światełko w tunelu, na przykład dobra wiadomość na rozwiązanie jakiejś trudnej sprawy. Ogólnie, e, ogólnie poprawa w każdej dziedzinie.